Buenas, nawet nie wiecie, ile hiszpańskich słów możecie zrozumieć, nawet jeśli nigdy nie uczyliście się tego języka. Mam dla Was coś super. 150 hiszpańskich słów, które brzmią prawie jak po polsku i mają dokładnie to samo znaczenie. To świetny sposób, aby na start mieć bazę słownictwa. Ale uwaga, nie kujcie tej ani żadnej innej listy na pamięć. Listy słówek są nieskuteczne i ciężko je zapamiętać, a później użyć prawidłowo w zdaniu. Najlepiej jest uczyć się całych poprawnych zdań, tak aby zapamiętywać szybko i na długo. Jeśli nie macie czasu na napisanie własnych zdań albo dopiero zaczynacie naukę hiszpańskiego, polecam Wam naszą aplikację Język w 15 minut. Czekają tam na Was całe najbardziej przydatne zwroty w języku hiszpańskim, audio nagrane przez Hiszpana, aby od początku osłuchiwać się z językiem i mieć piękny akcent, także quizy, inteligentny system powtórek i dużo, dużo więcej. Link do aplikacji zostawiam Wam w opisie tego nagrania. Wszystkie lekcje w ekspresowym kursie hiszpańskiego w naszej aplikacji Język w 15 minut możecie testować za darmo przez 7 dni. Jeśli już uczycie się z naszej aplikacji, koniecznie dajcie znać w komentarzu pod tym nagraniem. Tymczasem przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. Gotowi? To łapka w górę i vamos! Ten odcinek to dobry sposób na ćwiczenie wymowy języka hiszpańskiego. Zwróćcie więc uwagę na akcenty, a także na rodzajniki, które podałam przy wszystkich rzeczownikach. Zaczniemy od zwrotów związanych z mediami. La televisión to telewizja. La radio, radio. El programa, program. La prensa, prasa. La información, informacja. Litery CI wymawia się z językiem między zębami. La información. El internet, internet. El teléfono, telefon. El número, numer. El código, kod, szyfr. Kolejna grupa słów jest związana z jedzeniem i piciem. El café to kawa. El vino, wino. Na początku słowa litera V, czyli UB w castellano jest wymawiana jak B. Vino. El alcohol, alkohol. Litera H w języku hiszpańskim jest niema, nie wymawiamy jej. Alcohol. El chocolate, czekolada. C, czyli CH jest wymawiana w taki miękki sposób. Chocolate. El kilo, kilogram. Litera K pojawia się tylko w wyrazach obcego pochodzenia. El restaurante, restauracja. El menú, menu. El bar, bar. La taberna, tawerna. La cafeteria, kawiarnia. A teraz słowa związane z turystyką i wakacjami. Las vacaciones, wakacje. El turismo, turystyka. El turista, turysta. La turista, turystka. El pasaporte, paszport. El hotel, hotel. Ponownie litera H jest niema. Hotel. El apartamento, apartament, mieszkanie. El balcón, balkon. El mapa, mapa.
I jeszcze nie subskrybujecie tego kanału? Koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie hiszpański Zapytaj Poliglotę. Regularnie publikuję tutaj darmowe lekcje hiszpańskiego. Gracias. Kolejne słowa są związane z transportem. El autobús, autobus. El tranvía, tramwaj. El taxi, taksówka. El metro, metro. To słowo znaczy również metr. El kilómetro, kilometr. A teraz słowa związane z kulturą i sztuką. La cultura, kultura. El teatro, teatr. La ópera, opera. El museo, muzeum. La galería, galeria. La fotografía, fotografia. To słówko często jest skracane do samego la foto. La música, muzyka. El concierto, koncert. La guitarra, gitara. Podwójne R, czyli R doble, jest wymawiane bardzo wyraźnie. Guitarra. A teraz słówka związane z miastem, miejscami i instytucjami. El centro, centrum. Litery CE, tak jak CI, są wymawiane z językiem między zębami. Centro. El parque, park. Gdy mamy obok siebie Q, U, E, nie wymawiamy litery U. Parque. La discoteca, dyskoteka. La perfumería, perfumeria. La policía, policja. El supermercado, supermarket. La catedral, katedra. La fábrica, fabryka. I przymiotniki local, lokalny. Privado, prywatny. Público, publiczny. A teraz kilka słówek związanych z domem i wyposażeniem. Los muebles, meble. El sofá, sofa. La lámpara, lampa. La arquitectura, architektura. Gdy obok siebie są litery Q, U, I, litera U jest niema. Arquitectura. El salón, salon. El color, kolor. La decoración, dekoracja. A teraz najliczniejsza grupa słówek, które są prawie takie same w języku polskim i hiszpańskim, a są one związane z edukacją i nauką. La universidad, uniwersytet. La academia, akademia. La educación, edukacja. La biología, biologia. Gdy obok litery G jest litera I lub E, wymawiamy to jako hi, he. Biología. La psicología, psychologia. La filología, filologia. La economía, ekonomia.
La tecnología, technologia. La química, chemia. La física, fizyka. Las matemáticas, matematyka. La literatura, literatura. La historia, historia. La teoría, teoria. La práctica, praktyka. La prueba, próba. El campus, kampus. El profesor, profesor. El estudiante, student. La estudiante, studentka. El grupo, grupa. El plan, plan. El examen, egzamin. El término, termin. El documento, dokument. El progreso, progres, postęp. La biblioteca, biblioteka. La naturaleza, natura, przyroda. El planeta, planeta. El astronauta, astronauta. A teraz słownictwo związane z polityką i społeczeństwem. La política, polityka. El político, polityk. La religión, religia. La revolución, rewolucja. La institución, instytucja. La organización, organizacja. Litera Z, czyli theta, jest wymawiana w sepleniący sposób. Organización. El ministerio, ministerstwo. El departamento, departament. El sistema, system. La idea, idea, pomysł. A teraz słówka związane ze zdrowiem i medycyną. Ponownie, jest to dosyć liczna grupa. La medicina, medycyna. El médico, medyk, lekarz. El doctor, doktor, lekarz. El dentista, dentysta. La dentista, dentystka. La clínica, klinika. El hospital, szpital. El paciente, pacjent. La paciente, pacjentka. La temperatura, temperatura. El termómetro, termometr. La complicación, komplikacja. El problema, problem. El antibiótico, antybiotyk. La vitamina, witamina. El laboratorio, laboratorium. El análisis, analiza. El virus, wirus. El estrés, stres. A teraz słownictwo związane z zawodami i pracą, usługami. El especialista, specjalista. La especialista, specjalistka.
El profesional, profesjonalista. La profesional, profesjonalistka. El autor, autor. El artista, artysta. La artista, artystka. El modelo, model. La modelo, modelka. El mecánico, mechanik. El técnico, technik. El piloto, pilot. El cliente, klient. La cliente, klientka. El proyecto, projekt. El producto, produkt. La oferta, oferta. La factura, faktura. Gratuito, gratisowy, darmowy. A teraz słówka związane z komunikacją i reakcjami. La atención, atencja, uwaga. La ambición, ambicja. La intención, intencja. La decisión, decyzja. La discusión, dyskusja. La opción, opcja. La opinión, opinia. La posición, pozycja. La situación, sytuacja. La tradición, tradycja. La reacción, reakcja. I na zakończenie 10 czasowników. W języku hiszpańskim czasowniki w bezokoliczniku mają końcówkę ar, er lub ir. Aceptar. Akceptować. Zwróć uwagę, że nie ma tam litery K. Litery CE wymawiamy w sepleniący sposób. Aceptar. Decidir. Decydować. Estudiar. Studiować, uczyć się. Informar. Informować. Observar. Obserwować. Organizar. Organizować. Preparar. Preparować, przygotowywać. Recomendar. Rekomendować, polecać. Registrar. Rejestrować. Litery GI, tak jak GE, wymawiamy jako hi, he. Registrar. A także reservar. Rezerwować. Takich słów w języku hiszpańskim jest zdecydowanie więcej. Jeśli znacie któreś z nich, to koniecznie napiszcie je w komentarzu pod tym nagraniem. Podobała Wam się ta lekcja? To jeszcze bardziej spodobają Wam się lekcje w naszej aplikacji Język w 15 minut. Czeka tam na Was ekspresowy kurs hiszpańskiego z lekcjami jak na zajęciach indywidualnych ze mną. Do tego fiszki z najbardziej przydatnymi zwrotami, audio nagrane przez Hiszpana, quizy, inteligentny system powtórek, licznik postępów i dużo, dużo więcej. Już teraz możecie testować wszystkie lekcje w naszej aplikacji za darmo przez 7 dni. Link zostawiam Wam w opisie tego nagrania. Jeśli nie chcecie, aby ominęły Was nowe nagrania i darmowe lekcje na żywo, koniecznie zasubskrybujcie Hiszpański Zapytaj Poliglotę. Jestem na YouTubie, Facebooku, Instagramie i TikToku. Nos vemos pronto!